Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej minigierce. Jedna z moich ulubionych serii, bo mogę testować gry. Mamy farmer. Farmera, moi drodzy. Zobaczymy, jak to będzie. To jest farmer market. Mamy język polski, w ogóle sterowanie, o kurde, jakaś czułość myszki, do tego chodzenia no nie jest za bardzo. Mamy for sale, for sale. Podstawowe, czekajcie, czy da się w ogóle sterowanie, czułość, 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 możemy to o, tak, zwiększyć troszeczkę, możemy też zmniejszyć czułość oczywiście. Dobra, idziemy teraz do komputera, mamy kupić nasiona pomidora, czyli tutaj. Kupujemy. A, 4 razy. Dobra, zobaczymy. Mamy zwierzęta, kurczaki możemy kupić. Jest to wersja demo, którą nabędziecie oczywiście na Steamie, na spokojnie. O Jezu, ale zarabiamy z małymi. Tutaj mamy nie, tutaj są jakieś te. Dobra, paczki mamy tutaj. To jest strefa dostaw. Zobaczcie sobie, jak to ładnie wygląda. To chyba jest otwarty świat, moim zdaniem. Dobra. I co? I teraz co? Otwórz. Ha, mamy jedną tą. I usuń trawę. A za pomocą tego, dobra. To mi się tu sierp skończył. I co? Aha, i ja mogę zasadzić nasiona, dobra. Czaję bazę, czaję bazę. Mam parę miejsc. No taka gra, powiem wam, jakieś taką grę grałam. Kurczę. O, mamy zasadzone nasiona, mamy. Dobra, teraz idziemy. Mamy napełnij wodą, okej. Tu, co mamy tu? A, konewkę, Jesus Christ. O, i mamy podlać. Okej. Podlaliśmy. Teraz zbierz pomidora. A, pomidora za 50 coś sekund. Dobra, co tu jest? To jest for sale also. Tam mamy, ale ładny krajobraz, grafika, ja dam takie 8 na 10, naprawdę ładna. Sterowanie, no takie średnie, nie podoba mi się, więc 5 na 10. Ogólnie zamysł gry jest spoko, bo będziemy prowadzić swój własny market z owocami, warzywami, z produktami ze wsi. Tutaj chyba jest naprawdę otwarty świat. Zobaczmy sobie dalej. Tutaj mamy apples, farmer's choice, fresh fruit, watermelon, tomato, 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 ok. Zobaczmy sobie, co tutaj jest. I takie miasteczko dosyć mocne. O, dobra, shiftem to jest szybciej. Tam też jakiś las jest. Tam jest most. Ciekawe, czy tam da się iść. Co tu jest? Tu trawa w tym? Aha, to nie możemy. To jest taki, jakby, wiecie... No kurde, tak atrapa taka tego miasteczka. Tu, że będziemy mogli mieć takie różne rzeczy, czyli właśnie do zwierząt. No jak na razie wygląda spoko. Tutaj closed. Aha, że jest zamknięte. O, tutaj widzę, mapa troszeczkę się buczy. Mamy swoją postać. On ma nogi w ogóle, fajnie, fajnie. I mamy pomidory.
Super. I co? I mam aha, i mam chodzić do tych pomidorów, dobra. Super, udało mi się. I teraz tak, połóż pomidora na półce, no okej. Okay. Idę. Aha! Daję, dobra. I teraz ustal cenę. Mam średnia cena sprzedaży, no to damy za 2. Niech będzie. Mamy teraz iść otworzyć rynek. Aha, bo to jest taki rynek miejski. Zobaczymy, jak ludzie będą przychodzić. Czy będą w ogóle przychodzić. O, tutaj już się wyświetliła jedna osoba. Tam dalej musimy podlać pomidora, żebyśmy mieli pomidora. Tak więc podlejemy. Okej, podlane są. Super. No, funkcjonalność też jest słaba. Tutaj powinny być te schody też. A tak to muszę skakać. Dobra, i tu mamy kasę. I będziemy musieli sprzedać naszego pomidora, który tutaj będzie. Ale w ogóle jeszcze. Escape'em pewnie się wychodzi. No jasne, że tak. W ogóle 6 tych mam. Ja mam górę jeszcze. Ja mam spać, że mogę. Tutaj nie można spać. Tu jest kolejna sypialnia. Tu jest kolejna. To pewnie dla pracowników. I tu będzie kolejna. Okej, czaję bazę. Dobra. Dzień dobry. To mogłam wziąć tutaj w sumie to. Kurde, ja wzięłam tam. Dobra, never mind. Dzień dobry, dzień dobry. 6 mamy dolarców, ale ta osoba jest mała strasznie, znaczy bez obrazy oczywiście. To i czym ty płacisz? Kartą. Aha, czyli to się samo płaci, tak? Świetnie, to mi się akurat podoba. I co mam? Sprzedać pomidora jeszcze. Dobra, idę zara. Bo tu muszę ściąć pomidora już. I dołożyć pomidora. Dobra, dołożymy. Fajnie, fajnie, można podlać. I już podlewamy. Ile takich pomidorów na tych grządkach można? Czy to nie będzie tak, że całe, czy jak to będzie w ogóle wyglądało? Dobra. Dołóżmy, połóżmy tutaj też pomidora, czemu by nie? Zapraszam, zapraszam do naszego tutaj shopu. Sklepu. Zobaczmy, jak to będzie dalej wyglądało. Mamy tutaj, a ile będzie kosztować? 15 poziom. Aha, to trzeba poziomy odblokować. No szczerze mówiąc, podoba mi się ta gierka. Bardzo fajna, taka inna w ogóle odskocznia, ale gdzieś już było z tym. Tutaj mamy ocenę naszego shopu. Tutaj mamy narzędzia. Troszeczkę za mało się moim zdaniem robi. Tak szczerze. Jeszcze za mało się robi. Zobaczymy, jak będzie na zakończeniu dnia, jak to będzie wyglądać, jak szybko będzie dzień szedł, bo jak na razie idzie bardzo wolno.
Zobaczcie na ten chudy dostojny. Zobaczcie na to, jak on idzie. Jak on się prowadzi. Jak to wszystko wygląda. Czary mary. Ale naprawdę niskie to sobie są. Jeżeli chodzi o granie, powiem wam, że okej, podoba mi się tutaj ta gierka, ale nie będę w nią grać. Jest dla mnie za mało. No, jakby nie jest to gierka, której oczekuję w takim stylu. Wiem, że jest Farmer Life jeszcze inne, które naprawdę jest mocne i w tamto jeszcze nie grałam, ale mam nadzieję, że kiedyś zagram. Dużo pomidora sprzedam, dużo. Dobry, 5. Do widzenia. No i cały samouczek już się skończył. Wydaje mi się, że zaraz będzie ten poziom drugi. Będą kolejne rzeczy, które ja mogę zrobić. I sierp. Osiągnięto, widzicie? Drugi poziom. Mamy sierpa i mamy inne rzeczy. Także to mi się bardzo podoba. I ostatnie, dobra. I teraz możemy iść i pewnie zamówić inne nasiona, dać sierpa, żebyśmy mogli tutaj, wiecie, tą trawę skosić. Ile? 2. Do widzenia. No, dzień trwa bardzo wolno. Powracamy, jest godzina 17 tutaj. I teraz zobaczymy sobie, tak, możemy nasiona ogórka i narzędzia. Mamy, okej, mamy 11, zamówimy sobie, tutaj ktoś nam stoi. Co ty mówisz? Zbyt długo czekam przy kasie. No i dobrze, gruba się, o elo. Niech już będzie tak. Dobra. I teraz aż tyle? Co ty myślisz? Dobra. Zaraz będą pomidory. Bo pomidory się pewnie już skończyły. A, tak myślałam. I zaraz jeszcze zrobimy ogóra. Nasiona ogóra. Ile to tam? Brak rzeczy do usunięcia. Wszystko ja chcę pousuwać tym sierpem. No i ja teraz mam to dupy, no. O, dobra. Bo szczerze, dobra, to tu zrobimy nasiona ogóra po prostu. O. A i co? I trzeba podlać, nie? Nie mamy konewki, trzeba iść tam podlać. O. Kurde. Napełnić w sensie. Napełnione jest. Idę już podlewam. Boże, przez to wszystko się nie da przeskoczyć. Trzeba używać spacji, bo inaczej to dupa jest. A, aha, dobra, to jest bramka. Kuźwa mać. Kto by pomyślał, że robią takie piku-miku. Dobra, dzień dobry. Już panią obsługuję tutaj, nie ma problemu żadnego. Witam, dobra, kartą, czyli tam telefonem, no to blikiem czy coś. O, tutaj też bardzo mi się ten pomysł podoba. Już teraz idę sobie tutaj. Mam kolejne, kolejne nasiona. Weźmy sobie jeszcze tak 5. Też weźmy jakieś 5. Kupmy te nasiona. Trzeba szybciej.
Idę, idę, idę już. Pyk, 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 pyk. Proszę bardzo. Już tutaj nasiona mamy. Łogóra. Cześć, mamy tu. A tu jest ogórek, więc no nie ma na razie opcji. Da się wyrzucić je? Nie da się je wyrzucić. Dobra, już idę tutaj. Bo oni tutaj cały czas wiecie, że nie ma, nie ma, nie ma, no już będzie. Do której jest otwarte? Nie, do 20. Dzień dobry. Witam, witam i o zdrowie pytam. Ogóraska macie już. Każde tutaj, o, tutaj jest do zebrania, dobra, zaraz, tylko tutaj jeszcze, o. Już, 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 zbieram. O, trzeci poziom osiągnięty. Świetnie, bardzo mi się podoba ten pomysł. Ekstra. Już idziemy tutaj napełnić z powrotem. Mi się wydaje, że do 20 to może być, albo do 21. Kurde, to trochę leci ten czas, nie? Czy słabo, o. A czyli tutaj nic nie mogę. Dobra, zobaczmy, co tam się osiągnęło, bo osiągnęło się trzeci. Zobaczmy tutaj nasiona. A, nasiona zielonej papryki. No i spoko, tu też możemy 5 zamówić. Na razie nie mamy gdzie sadzić tak naprawdę, co? Nie mogę znaleźć ogórek, no bo jeszcze kuźwa nie mam ogórka. O, a nie wiem, za ile kupiłam. Za ile się to kupuje. A, szósty poziom, dobra. Już tutaj pyk. Już trzeba by było ludzi tutaj. Aha, bo nie mam tego, dobra. To zara, zara, zara. Ogórek trochę rośnie. Pomidor bardzo szybko. No jest, no. Aż za szybko czasami. Dobra, zaraz tam to pójdziemy sadzić, ale to zaraz. O. Siema. Już tu dokładam. Jeszcze tego narzędzia potrzebuję, sierpa. Bo no trochę słabo. Tutaj poczekam, aż ona przyjdzie. Halo, gdzie mój koniec dnia jest? Pyk, mamy. Dobra, idziemy. Bierzemy ten. Jezu, już się ciemno robi, panie. O, tutaj udało się to. Dobra, to. A. Sierpa ja potrzebuję. Kurna bela. A jest jakiś i? Jest inwentory, czyli możemy to też wsadzić do inwentory. No i nice. Ale ciemno ja w dupa!
Naprawdę, ciemno, ciemno, strasznie. Już, 5. Już i trzeba podlać. Dobrze, że to ikonki się świecą, to człowiek widzi chociaż te ikonki duże, nie? Ale ogórki strasznie długo rosną. Co jest grane z tymi ogórami? Dobra, czekajcie. Pyk, pyk, pyk. Przepraszam bardzo, kiedy tu jest ten? O, ogórna już można skosić. Fajnie. Dobra, idę. Ogóra mamy 2. Uuu, to strasznie mało. Jezus, ile to jeszcze trwa? Dobra. 2 ogórki mamy i myślę, że spoko. Ogórek to 2,10. O. O, tutaj mamy klientów jeszcze. Pyk, mamy kasę. Oszukałam ich? 5, 5, a i tak są oszukani. Nice. Czy to już można iść spać? A, trzeba zamknąć sklep i iść spać. Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda, moi drodzy. Czy to może być całodobowa, ale patrzcie, ładnie to wygląda. No, to ładnie wygląda. Zamknęliśmy sklep teraz. I co, ja mogę już iść spać? Mogę iść spać! I mogę rano wstać. Aha, czyli tu się kurde nic nie dzieje takiego. Bo to tylko... A dalej babka jest w sklepie. Okej, i też ktoś tutaj idzie do sklepu. Także troszeczkę to jest pobugowane, moi drodzy, ale dziękuję wam za bycie. Zobaczyliśmy farbę farmera. I mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, co sądzicie o tej grze, bo oczywiście ja w nią nie będę grać, to jest tylko minigierka.